Panie redaktorze, czy pamięta Pan odcinek o segregacji odpadów, kiedy mieliśmy różnego rodzaju frakcje, odpady, z którymi nie wiedzieliśmy, co zrobić?
To oczywiście bardzo dobrze pamiętam, a teraz jesteśmy w miejscu, w którym możemy zostawić wszelkiego rodzaju odpady. To miejsce to PSZOK. Co to właściwie znaczy, pani doktor?
No właśnie, co to jest PSZOK? Zapytajmy osobę, która zarządza takim miejscem. Myślę, że ta osoba będzie najlepszym źródłem informacji.
To bardzo dobry pomysł. Doktor Katarzyna Michniewska.
Redaktor Maciej Orłoś.
Zapraszamy na kolejny odcinek programu Ty Śmieciu! Ekocyklicznie o gospodarce. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam. Witam.
Panie dyrektorze, co to jest PSZOK?
PSZOK to jest punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Właśnie znajdujemy się na jednym i to jest miejsce, gdzie każdy mieszkaniec danej gminy bądź danego miasta może dostarczyć odpady selektywnie, właśnie takie niestandardowe, pochodzące z jego domu.
A czy mieszkańcy nie mają pretensji, że muszą specjalnie tutaj przyjeżdżać, żeby zostawiać odpady?
Takich PSZOK-ów jest w danej gminie bądź mieście od jednego do kilku, więc teoretycznie zawsze można gdzieś podjechać, aczkolwiek Warszawa także udostępniła tak zwane mobilne punkty selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, tak zwane MPSZOK-i. Są to pojazdy, które zbierają drobne odpady, tak jak drobny zużyty sprzęt, termometry, leki i te samochody pojawiają się w różnych miejscach, w poszczególnych dzielnicach o różnych porach dnia i wtedy mieszkaniec może podejść i tego typu odpady zostawić.
Jakie najczęściej ludzie odpady przywożą do takich PSZOK-ów?
Najwięcej odpadów dostarczanych do PSZOK-u stanowią gabaryty, czyli stare meble, są też odpady remontowe i kartony bądź tekstylia, bądź ubrania. To są odpady, które najczęściej trafiają do PSZOK-u, aczkolwiek sam PSZOK przyjmuje aż 40 rodzajów odpadów, więc może się zdarzyć wszystko. Są to na przykład opakowania szklane, opakowania z plastiku, są to elektrosprzęt, lodówki, urządzenia chłodnicze, więc tak naprawdę może zdarzyć się wszystko.
A jak jest z olejem kuchennym, bo są kontrowersje w tej sprawie?
Olej kuchenny jest to też jeden z odpadów przyjmowanych na terenie PSZOK-u i właśnie tu na PSZOK powinien trafiać, ponieważ jeśli trafi do odpadów zmieszanych, może na przykład zatłuścić papier i utrudnić procesy recyklingu. Jeśli trafi z kolei do zlewu, może strasznie utrudnić procesy oczyszczania ścieków, więc ten odpad też powinien być selektywnie przekazywany właśnie do punktów selektywnej zbiórki odpadów.
Przy okazji mam takie pytanie, bo wiedziałem, że tutaj się spotkamy i wziąłem ze sobą stary telewizor, który leżał gdzieś tam w piwnicy. Czy ja mogę go u Państwa zostawić?
Oczywiście. Telewizor jest jednym z rodzajów przyjmowanych odpadów na terenie PSZOK-u. Jest specjalny kontener na telewizory, to podejdziemy zaraz i można go rozładować.
Doskonała wiadomość. Bardzo Panu dziękuję.
Świetnie. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Przepraszam bardzo, dlaczego Państwo tutaj przyjechali? Co Państwo zostawiają? Jakie odpady?
Głównie odpady elektryczne, jakieś zużyte miksery, jakiś mikrofon i domofon. A i czemu przyjechaliśmy?
No, czemu? No wiadomo, no po to, żeby to wreszcie tutaj zostawić.
Tak, żeby pozbyć się śmieci w sposób odpowiedzialny, no bo one tam po pierwsze mogą jakoś zanieczyszczać środowisko i wierzymy, że tutaj zostaną dobrze rozporządzone.
No tak.
A skąd Państwo dowiedzieliście się o tym miejscu? Jak tutaj trafiliście?
Chyba z ulotki, którą dostaliśmy ostatnio w poczcie. Tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że słyszałem wcześniej o PSZOK-ach, ale wtedy jeszcze się tym nie zainteresowałem na tyle, żeby przyjechać.
A skąd jesteście? Daleko, daleko, długą drogę musieliście pokonać, żeby tu przyjechać? To był duży wysiłek?
40 minut autobusem ze Śródmieścia.
To ciekawe.
Brawo.
Naprawdę jesteśmy pod wrażeniem.
Wspaniały przykład. Mhm. Wspaniały przykład, tak, dla innych.
Cieszę się.
Brawo, no czyli, bo my uważamy, że to jest świetne rozwiązanie. Ja na przykład też mam w domu różne rzeczy, z którymi nie mam pojęcia, co zrobić, no to już teraz wiem, co z nimi zrobić. Informacja dla mieszkańców miasta stołecznego Warszawy. W PSZOK-u nieodpłatnie przyjmowane są dostarczane w własnym zakresie przez mieszkańców selektywnie zbierane odpady komunalne z gospodarstw domowych. I proszę zobaczyć, pani doktor, jak długa jest lista odpadów, które można tutaj przywozić, i jak krótka jest lista odpadów, których tutaj się nie przyjmuje.
No i tak naprawdę wyjaśnione są wszystkie nasze wątpliwości, które mieliśmy w momencie, kiedy segregowaliśmy odpady. Też bardzo ważne jest, że to miejsce jest dla gospodarstw domowych, nie dla firm.
Tak. Tak, i jest, proszę bardzo, otwarte poniedziałek, piątek, 14:20, w sobotę od 9 do 20, czyli naprawdę mnóstwo czasu, żeby tutaj przyjechać i skorzystać z tego miejsca.
Tak.
I ja jestem pewien, że będę tutaj wracał, muszę powiedzieć.
No i to jest imponujące, że niektóre osoby przyjeżdżają tutaj autobusem z bardzo daleka i poświęcają czas, żeby odpowiedzialnie postępować ze swoimi odpadami.
No właśnie. Tak, to jest bardzo, bardzo ważne i cenne. I jeszcze myślę, że powinniśmy podkreślić, że to oczywiście nie dotyczy tylko Warszawy, bo my jesteśmy w Warszawie, ale takie miejsca są w całej Polsce, prawda? W każdej gminie albo prawie w każdej gminie.
Dokładnie tak. W każdej gminie każdy mieszkaniec ma możliwość dotarcia do takiego miejsca i w odpowiedni sposób zdeponowania swoich odpadów. A potem już fachowcy się nimi zajmą.
Czyli to jest bardzo dobra wiadomość. Zachęcamy Państwa do korzystania z tych miejsc. To był kolejny odcinek programu Ty Śmieciu ekocyklicznie o gospodarce. Doktor Katarzyna Michniewska.
Redaktor Maciej Orłoś.
Do zobaczenia.